Wiosna w końcu dotarła <laughs> nawet do nas. W końcu jest słoneczko, piękna pogoda, mogłam zerwać gałązki, to jest akurat magnolia na dekorację. Zabieram Was w ogóle do domu. Podziałamy wspólnie, zrobimy dekoracje, rozpakujemy paczki i Wam poopowiadam w ogóle, bo jestem pełna energii, nie tylko wiosennej, poopowiadam Wam o planach, jakie mam. Chodźcie.
Ouh là là. Ouh là là. Ouh là là.
Zadziało się, paczki rozpakowane, zaraz Wam popowiadam w ogóle, co tu się dzieje, co znowu wymyśliłam, a tak naprawdę to już Wam poopowiadałam, bo na Instagramie mówię o tym od jesieni, o tym, że planujemy nową serię na kanale, serię związaną z książką przy stole, taką trochę kontynuację tej książki. Wracamy, słuchajcie, do naszego D N A Green Canoe, do dekoracji, do pięknych aranżacji stołu, do pysznych potraw na tym stole. Obiecałam Wam już dawno temu, że powrócimy do takich odcinków typowo kulinarnych, no ale nie byłabym sobą, gdybym te kulinarne odcinki nie ubrała również w takie mm, motywy związane z dekoracjami. Gotuj z Green Canoe z ogrodu na stół, tak się będzie nazywała ta seria, będziemy gotowali na świeżym powietrzu, tam w ogrodzie. To, co widzicie przede mną zaś, to są wszystkie akcesoria, które sobie planowałam już przez, całe zi-, przez całą zimę, wyszukiwałam e, do zakupu. Zresztą słuchajcie, na pewno zauważyliście, że mamy dziś partnera odcinka, konkretnego partnera, bo my na Amazon mamy konto rodzinne już od dłuższego czasu. Dokładnie mamy konto Amazon Prime i to właśnie na tym serwisie wyszukuję sobie różne atrakcyjne cenowe oferty, na przykład jak te zakupy, które właśnie widzicie i zaraz zresztą Wam je w ogóle opowiem i pokażę dokładnie. Teraz na przykład jest akcja Wiosenna okazja Amazon i właśnie można z głową zrobić korzystne zakupy, jeżeli coś planowaliście. Sam program Amazon Prime jest bardzo warty uwagi. Zresztą ja Wam do tych wszystkich rzeczy w ogóle, które będę za chwilę pokazywała, już się nie mogę doczekać i pochwalić, Podlinkuję Wam te nasze zakupy, informacje w ogóle o programie Prime, o Amazon. Jeżeli będziecie chcieli skorzystać lub macie właśnie w głowie jakieś zakupy, których na pewno wiecie, że chcecie zrobić, to mam nadzieję, że to się Wam przyda. Dlaczego ja tak mówiłam o tych y, wartościach, tak, że jest warty uwagi ten program Prime? Ano dlatego, że ja, y, jak myślałam w ogóle o kompletowaniu tej całej naszej zastawy, tej kuchni letniej, no bo gotować będziemy na świeżym powietrzu, to wymyśliłam sobie, że gdzieś po gospodarsku do tego podejdę, czyli połączę nowe ze starym. Część rzeczy, które mamy w Białym Domku, bo przecież wiecie, że my już tam gotowaliśmy nie raz, nie dwa, wykorzystam, ale wiele rzeczy mi brakowało właśnie. No i co robiłam przez całą zimę? Szperałam sobie, właśnie wyszukiwałam okazji. E, akurat na Amazon Prime mamy darmowe wysyłki, więc już była tutaj oszczędność przy takich większych zakupach, ale też wyszperałam takie różne fajne perełki, e, z których naprawdę jestem no tak zadowolona. Myślę, że jedzenie będzie przepięknie na tych naczyniach wyglądało. E, I też pomyślałam sobie, jakby jaka idea w ogóle temu gotowaniu ma, ma być przypisana, jak ja w ogóle chcę ten, tę serię poprowadzić. No i wymyśliłam, że skoro gotujemy na świeżym powietrzu, gotujemy z naturą, która nas dookoła otula, to będę chciała, żeby te wszystkie naczynia, z których będziemy korzystali, były jak najbardziej naturalne. Sięgnęłam więc po kamionkę szkliwioną i właśnie nad tymi naczyniami, nie ukrywam, najbardziej się pochyliłam i najdłużej ich wyszukiwałam. Przepiękne są. Link Wam do nich dam, jak również do noży z serii Nature. Widzicie te marki, widzicie jakość na pewno, bo one są bardzo znane szeroko. Tak sobie pomyślałam, że to, że gotujemy na świeżym powietrzu, to nie oznacza wcale, że mam sięgać po jakieś byle jakie naczynia, wręcz przeciwnie, że chciałabym tą jakość Green Canoe połączyć właśnie przepięknie z naturą. Stąd stalowe garnki, takie tylko i wyłącznie dla tamtej kuchni, bo na początku był taki pomysł, żeby gdzieś się podzielić z naczyniami z tej przestrzeni, właśnie też z garnkami i je nosić tam, ale stwierdziłam, że jednak nie, że chcę mieć wszystko oddzielne, czyli tam w ogrodzie na stole będą oddzielne naczynia, oddzielne garnki, na których będziemy gotowali. Ja dopiero zaczynam tę kuchnię komplementować, kompletować i te wszystkie akcesoria, a tutaj te nasze domowe zostaną po prostu w domu. Mamy porządne stalowe garnki, mamy przepiękny blok drewniany z nożami właśnie serii Nature. Jestem w nim zakochana. Dąb, natura, drewno, wokół las, słuchajcie, wszystko <laughs> gra. No i przeprosiłam się, a tak naprawdę przypomniałam sobie o emalii, czyli o naczyniach emaliowanych. I tak sobie pomyślałam, że w ogóle całość będę chciała, jak to zwykle ja, zawrzeć w złotej trójce Green Canoe, w takich trzech kolorach wiodących. Pomyślałam sobie o błękitach, pomyślałam sobie o turkusach, oczywiście będzie gdzieś tam się biel przewijała. No i taki kolor Czasami nazywany on jest miętą, czasami mówi się o nim aqua, czasami mówi się seledyn, różnie go nazywamy. Generalnie to są różne odcienie ziele... Ach, prawda, zieleni takiej szałwiowej, miętowej i gdzieś w tej rodzinie kolorystycznej, garki nam tutaj potwierdzają wszystko, w tej rodzinie kolorystycznej będziemy się, słuchajcie, trzymali w tym naszym pichceniu letnim, jesiennym, wiosennym już, bo dosłownie za kilka, myślę, że za kilka dni będziemy zaczynali takie pierwsze gotowanie. Nawet nie wiecie, jak ja się na tą serię cieszę. Po pierwsze, tak jak mówiłam, wracamy do D N A Green Canoe, do stołu. Ta sama książka moja przy stole właśnie o tym mówiła, o relacjach międzyludzkich, o tym, co się dzieje przy stole, kiedy ludzie wokół niego siedzą i są po prostu ze sobą, o wspólnym pichceniu, o przepysznym jedzeniu. Ja od jakiegoś czasu serwuję Wam już różne, różne przepisy na Instagramie i powiem Wam szczerze, że po tym, co się zadziało, po prostu zwykłą naszą fasolkę pokazałam, to co teraz widzicie na Instagramie i to po tym, jak naprawdę szturmem praktycznie wszyscy poprosiliście o to, żeby no, napisać, jak my to robimy, a, a są to dosłownie trzy ruchy, żeby takie danie zrobić. Pomyślałam sobie, że właśnie tego typu przepisy też wprowadzę. Takie bardzo łatwe, bazujące na świeżych produktach. Większość z nich przyniesiemy, tak jak seria mówi, z ogrodu na stół, przyniesiemy z naszego warzywnika, ale czasami też będziemy fajne mięsne potrawy robili, przepyszne różne surówki, takie po prostu, które rzeczywiście są na tym moim stole takim zwykłym, codziennym. Generalnie ta seria cała z ogrodu na stół ma po pierwsze zachęcić Was troszeczkę, żebyście ze mną pogotowali te wszystkie nasze potrawy. Po drugie, przenieść wszystko to, o czym pisałam w książce, właśnie na YouTube. Będziemy wspólnie robili dekoracje również, aranżacje również stołowe, no bo nie byłabym sobą, gdybym oprócz tego gotowania nie chciała przemycić Wam chociaż troszeczkę takich fajnych myków, trików na szybkie udekorowanie stołu. Ja wiele razy mówiłam, że dla mnie to, jak stół wygląda, jak się podaje potrawę, no jest bardzo ważnym elementem tego spożywania posiłku i nikt mnie nie przekona, że to nie ma znaczenia. Uważam, że wręcz przeciwnie, ma to ogromne znaczenie. Przepięknie podane potrawy właśnie w jakimś takim fajnym anturażu, z maleńkich dosłownie dekoracji, choćby to były malutkie drobiazgi, naprawdę inaczej się takie posiłki spożywa i na tym będę się starała w tej naszej serii skupić. Lecimy według planu równiutko. W zimę zaplanowałam zakupy. Paczki przyszły, rozpakowane są, wszystko jest dokładnie takie, jak sobie wymarzyłam. Jeszcze kilka rzeczy dosłownie tylko zostało do dokupienia, ale to już drobiażdżki. Zadbałam też o, o tę strawną <laughs> część naszej serii, czyli po prostu wysiałam już część warzyw, tak jak widzieliście. Wiosna, słuchajcie, energię, aż się po prostu chce żyć. Powysiewaliśmy już i pomidory, i różne inne warzywa. Mam nadzieję, że będziemy mieli z czego gotować.
To, co teraz jeszcze mi tylko zostało, to cały taki plan, jeśli chodzi o same potrawy. No i teraz jest Wasz moment. Chwila dla Was, kochani, czekam na koncert życzeń od Was. Co Wy byście chcieli, żeby najwięcej, jakich przepisów ma być najwięcej na kanale? Czy zależy Wam na takich naszych potrawach domowych, tych, które my naprawdę tutaj rodzinnie spożywamy? Czy może macie ochotę na coś bardziej wyfikanego? Jakieś takie rzeczy, do których no, trzeba troszeczkę z uważnością podejść i trochę dłużej czasu one będą nas y, kosztowały. Więcej czasu nam po prostu to wszystko zajmie. Bo Wy wiecie, że my raczej y, gotujemy pysznie, zdrowo, ale szybko też. Y, ja preferuję takie potrawy. Może chcecie inne. Y, czy więcej wege potraw i właśnie tylko z ogrodu na stół, że bardzo, bardzo, bardzo dużo warzyw? Bo też tak głównie jemy, czy może jednak od czasu do czasu nie zaszkodziłoby, żeby jakaś fajna potrawa mięsna wparowała nam na stół, choćby z kociołka żeliwnego. Czekam, słuchajcie, na ten Wasz koncert życzeń, na, na to, co byście widzieli, na co macie ochotę, co byście ze mną wspólnie pogotowali. I tak jak zwykle, wiecie już, że jak Wy coś napiszecie, to my naprawdę się później staramy spełniać te po prostu Wasze życzenia czy prośby. Obiecuję Wam, że postaram się dokładnie to, o co poprosicie, poprowadzić w trakcie tej serii. Mam nadzieję, że czuć, moi mili, że ja jestem w tak dobrej energii i w takim, mi się już wszystkiego chce po prostu. Te pierwsze promienie słońca, pierwsze pączki na drzewach, pierwsze dekoracje wiosenne. Zima w tym roku naprawdę nas przeciągnęła, więc ja przynajmniej byłam tak mocno jej stęskniona i z ogromnym takim zaangażowaniem i z takim bardzo, ale to bardzo dobrym nastawieniem podchodzę w ogóle do tej serii. Czekam na te Wasze pomysły, na Wasze chcę to, <laughs> czyli właśnie na te potrawy, które wspólnie chcielibyście ze mną ugotować. Za dziś bardzo, bardzo Wam dziękuję za ten nasz wspólny czas, za to wspólne rozpakowywanie paczek. Mam nadzieję, że trochę mi się udało też Was tchnąć takiej pozytywnej energii. Wiosna to zawsze jest nowe otwarcie, nowy początek, także otwieramy, kochani, w tym momencie tą naszą nową serię. Mam nadzieję, żeby, że jak najdłużej będzie na kanale. Na dziś będę się już żegnała. Życzę Wam cudownego weekendu. Jeżeli macie ochotę zostać ze mną dłużej i jeszcze może właśnie w jakieś kulinaria zerknąć nasze, to tu w tej chwili gdzieś z tej albo z tej strony wjeżdżają Wam karty boczne. Ja bardzo, bardzo dziękuję i jak zwykle tradycyjnie już poproszę o kciuki w górę i widzimy się dosłownie za kilka dni. Pa!